I teraz jednak najważniejsza sprawa, czyli pozycjonowanie tej mini strony, ponieważ możemy mieć najlepiej zrobioną, teoretycznie najlepiej sprzedającą mini stronę, jaka istnieje, ale jeżeli nie, nikt na nią nie wejdzie, nikt na nią nie natrafi, to nic nie sprzedamy. Ideą podczas pozycjonowania będzie wybranie jak najbardziej niszowych fraz. Tak jak mówiłem we wstępie, gdy pozycjonowałem własne mini strony dotyczące e-booków, wybierałem, wybierałem słowa kluczowe związane albo z tytułem tego e-booka, albo w ogóle naprawdę niszowymi frazami, na które był jak najmniejszy, najmniejsze zapotrzebowanie. Najmniejszy, raczej nie zapotrzebowanie, tylko konkurencja, jeżeli chodzi o pozycjonowanie. Jak znajdujemy te frazy? Należy wejść na narzędzie Keywords External Tool od Google'a. Już pokazuję. Wchodzimy na Google i wpisujemy właśnie te Keywords External Tool. I właściwie pier-, pierwszy na pewno wynik, jaki się pokaże pod domeną Google, jest narzędzie propozycja słów kluczowych. To właśnie narzędzie Keyword External Tool. W tym narzędziu wpisując tylko jedną frazę, czyli na przykład katalogowanie, znajdziemy różne podobne czy synonimy frazy, które wyszukują inni internauci. Będziemy mogli posortować to wszystko według odpowiednich kryteriów, takich jak oglądalność na miesiąc czy konkurencyjność, jeżeli chodzi o AdWords. Często jest tak, że jeżeli chodzi o pozycjonowanie i AdWords idą mniej więcej dość równo razem, więc jeżeli jest duża konkurencja na reklamy w AdWords, najprawdopodobniej jest również duża konkurencja na pozycjonowanie. Także warto wtedy takich słów nie wybierać, tylko jakieś mniej. Wpisujemy szybko repika i już będziemy mogli korzystać z tego świetnego narzędzia. Wpisujemy tutaj słowo lub wyrażenie katalogowanie i szukamy. Po chwili pojawią nam się wyniki, które posortujemy właśnie po konkurencji.
I przejdziemy w dół, aby wybrać właśnie te, które mają najwięcej miesięcznych wyszukań lokalnie, a jednocześnie dość małą konkurencję. Już nawet te możemy wybierać. O, tutaj naprawdę dobry obróbka, choć to nie, to nie będzie akurat powiązane z katalogowaniem, więc tego, tej frazy nie, nie wybieramy. Ale już automatyczne katalogowanie warto wziąć, sprytne katalogowanie, katalogowanie zdjęć to nie. I pozycjonowanie, katalogowanie i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie frazy możemy wybierać. Tylko właśnie te niszowe. Gdy już mamy wybraną listę, najlepiej dwóch, trzech, nie wie-, nie więcej słów kluczowych, no możemy do pięciu, powiedzmy od, od dwóch do pięciu słów kluczowych, na które będziemy pozycjonować. I tutaj już wchodzi, będziemy pozycjonować poprzez katalogowanie. Fakt, możemy zrobić to samemu, własnoręcznie, dodając, dodając do katalogów wpis czy do precli. Jednak o wiele lepszym wyjściem będzie, ponieważ to po tygodniu już właściwie, po kilku dniach się nam znudzi, szczególnie jeżeli będziemy mieli trzydzieści takich ministron, czy nawet więcej, to już jest wtedy praca na pełny etat. Wybieramy za dziesięć dwadzieścia złotych, auto kupujemy na w allegro kropka p l katalogowanie automatyczne. Szczerze mówiąc, według mnie wcale nie jest gorsze od tego ręcznego katalogowania. Być może omijamy kilka tych wartościowych precli czy katalogów, ale jeżeli chodzi o pozycjonowanie ministrony, jak najbardziej możemy sobie na to pozwolić. I albo jeśli masz pieniądze i rzeczywiście chcesz w to zainwestować, kupujesz program Publiker na program Publiker na stronie publiker kropka p l, koszt trzysta siedemdziesiąt siedem złotych. Sam korzystam z tego narzędzia, jest naprawdę genialne, polecam wszystkim. Można naprawdę dobrze sobie wypozycjonować takie mniej ważne strony. Jest to również program Adder, dostępny na S E O Adder Info, koszt trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli praktycznie to samo. Lecz według mnie jest o wiele gorszy i raczej nie polecam. Publiker według mnie jest naprawdę, naprawdę dobry i warto go kupić. Więc póki co, jeśli nie masz pieniędzy, nie chcesz zainwestować, ponieważ nie wiesz, jeżeli nigdy nie zarabiałeś na tym, no to wiadomo, że nie chcesz wydawać czterech baniek na coś, co może Ci się w ogóle nie przydać, więc skorzystaj przede wszystkim z porad w szybkim starcie, zarób te cztery bańki, wydaj pierwsze co na wypłacie, wydaj tą kasę na program do katalogowania. Naprawdę zwróci Ci się kilkunastokrotnie, jeżeli nie więcej, ale póki co wydaj te dziesięć złotych na Allegro, na jakiegoś, y, jakiejś osoby, która już ma taki program i z chęcią Ci pokatalogowuje Twoją mini stronę. Jeśli co wpisać w Allegro, po prostu wpisujesz katalogowanie w wyszukiwarce i na pewno znajdziesz za dziesięć dwadzieścia złotych taką usługę. To by było już na tyle, jeżeli chodzi o pozycjonowanie. Jak już mówiłem, zarabianie na ministronach jest naprawdę opłacalne, ponieważ raz stworzona ministrona to jest jeden dzień. Gdy już dojdziesz do wprawy, myślę, że to będzie dwie trzy godziny stworzenie takiej, nawet nie, myślę, że w godzinę stworzyć taką ministronę, dlatego warto, zrób choć jedną taką ministronę, zajmie ci to dzień, może tydzień, jeżeli w ogóle się nigdy czegoś takiego nie robiłeś. Już ta ministrona będzie zarabiała na ciebie w perspektywie miesiąca, trzech, pół roku. Pół roku, myślę, spokojnie będzie zarabiał na tym produkcie. Więc zrób tą jedną ministronę, wydasz na, poświęcisz na to jakiś tam kawałek czasu. Kolejne dwie zajmą ci najprawdopodobniej tyle samo, ile tej jednej, a już kolejne, następne już będą szły mas-, maszynowo, praktycznie, jak, jak już mówiłem, w jedną godzinę będziesz mógł zrobić co najmniej jedną mini stronę, więc w jeden dzień nawet pięć, dziesięć. Warto na to poświęcić czas. Jeśli uważasz, że filmik jest niezwykle ciekawy i przydatny, poniżej, po lewej stronie, kliknij w kciuk do góry, aby jeszcze więcej osób miało możliwość zobaczenia go. Co więcej, jeśli chcesz zobaczyć resztę moich filmików i zarobić jeszcze więcej, powyżej, po prawej stronie możesz zasubskrybować mój kanał, w którym cały czas będę dodawał niezwykle przydatne materiały. Dzięki Tobie mam nadzieję, że będę miał motywację do dodawania coraz to nowych materiałów, dzięki którym zarobisz jeszcze więcej i jeszcze łatwiej. Pamiętaj, zarejestruj się w programie SKRYPTY.pro, ponieważ i ja, i Ty na nim zarobimy.